A dziś odcinek specjalny. Rozmawiam z autorem książek dla dzieci. Jego serię o przygodach detektywa Pozytywki oraz bliźniaków Kuby i Buby skradły wiele czytelniczych serc. Dzisiaj pan Grzegorz Kasdepke. Cześć, tu Ewa Zychowicz i jestem animatorką działań twórczych i arteterapeutycznych. Od 9 lat prowadzę moją autorską pracownię plastyczną Do Góry Nogami, a to jest podcast, w którym razem ze Esterą Wiazowską, pedagogiem specjalnym, rozmawiam o tym, co dzieje się na zajęciach plastycznych dla dzieci, jakie emocje się w nich pojawiają i jak radzić sobie z nimi na co dzień w domu. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Spotkaliśmy się przy okazji Alei Gwiazd Literatury, wydarzeniu organizowanym przez Miejską Bibliotekę Publiczną w moim rodzinnym mieście Mińsku Mazowieckim. To jest coroczna uroczystość, gdzie wybitni autorzy dostają swoją gwiazdę i ogromnie się cieszę, że to właśnie pan w tym roku dostał, że będzie ta gwiazda błyszczeć przed naszą biblioteką.
Podejrzewam, że nie cieszy się pani tak, jak ja się cieszę, bo ja naprawdę jestem przeszczęśliwy i wszystkim czytającym mieszkańcom Mińska Mazowieckiego bardzo dziękuję i dziękuję tym wszystkim osobom, które zaryzykowały, honorując w tak fantastyczny sposób autora książek dla dzieci. Ja uważam, że pisanie dla dzieci jest najważniejszym, co może robić pisarz, ponieważ dzieci to jest ten najważniejszy czytelnik, to jest jeszcze masowy czytelnik, czytelnik, na którego wyobraźnię i aspiracje można wpłynąć, czytelnik, któremu można w jakiś sposób przedstawić świat, do którego należy dążyć, czytelnik, który będzie kiedyś ten świat zmieniał, mam nadzieję, na lepsze. Najważniejsi ludzie na świecie, najważniejsi czytelnicy mają w tej chwili 7, 8, 9 lat, troszkę mniej i pisanie dla nich sprawia mi ogromną, ogromną przyjemność, choć nie ukrywam, że cieszę się także z tego, i to widziałem dzisiaj na spotkaniu z Mińszczanami, że czytają mnie także osoby dorosłe i nie robią tego na siłę, nie muszą się męczyć. Ba, zwierzali mi się nawet, że czasami lubią ten moment, kiedy dziecko zaśnie, oni mogą doczytać książkę sami do końca.
Może żeby nie zadać takiego banalnego pytania o inspirację, to chciałam zapytać, gdzie się pan uczy dzieci? Bo widać, że te historie opisane przez pana są bardzo blisko życia i są prawdziwe, to wzruszające, więc gdzie pan je poznaje?
Dzisiaj miałem przyjemność odbierać tę nagrodę, bo tak ją traktuję jako nagrodę. Ta nagroda, która zostanie wprawdzie fizycznie na chodniku przed biblioteką w Mińsku, ale uważam, że to jest po prostu nagroda, którą będę mógł się chwalić przez całe swoje życie i w ten sposób Mińsk stał się częścią mojego życia. Też cudowne i wzruszające. Dzisiaj miałem przyjemność tego wszystkiego doświadczać wraz z moim synem Kacprem, który był pierwszym bohaterem opowiadań pisanych z myślą o dzieciach, z myślą głównie o jednym dziecku, właśnie o Kacprze, ale były to opowiadania, które bardzo szybko trafiły do innych dzieci, również się im spodobały. Wtedy mały 6-letni chłopiec, dzisiaj lat 26, już dorosły mężczyzna. I odkąd mój syn nie jest już dzieckiem, a przecież to, jak słuchać Jego dzieciństwo skończyło się już jakiś czas temu. Ja tym chętniej jeżdżę na spotkania autorskie z dziećmi, bo są to spotkania, które można potraktować jako rodzaj, tu oczywiście mówię z przymrużeniem oka, jako rodzaj poligonu literackiego, podczas którego to poligonu autor może, czytając swoje teksty, słuchać bardzo bacznie i obserwować, słuchać, w jaki sposób dzieci reagują na teksty, co wydaje mi się ważne, co jest śmieszne, co powoduje, że sala pełna 7-8-latków nagle ucicha. To dzieci są inspiracją najważniejszą. Dzieci dość szybko w naszych czasach oswajają się z nową osobą, z kimś, kto do tej pory był nieznajomy, a teraz nagle przemawia do nich i już jest tego pana troszeczkę bardziej znają, rozumieją, oswajają się z nim, więc też zaczynają się dzielić swoimi różnymi pomysłami na książki albo opowieściami z życia wziętymi. Dzieci, po prostu mówiąc wprost, na spotkaniach autorskich opowiadają o tym, co się wydarzyło w ich domach. I to są fantastyczne historie, raz, że zabawne, jak się mogą domyślić słuchacze tej rozmowy. Dwa, że te opowieści dzieci pokazują mi, autorowi, człowiekowi dorosłemu, co dla dziecka wydaje się na tyle ważne, że warto było to zapamiętać i opowiedzieć nieznajomemu jeszcze chwilę wcześniej człowiekowi. Czasami te opowieści są rzeczywiście po prostu zabawne, a czasami opowiadają o sprawach, które jednak zwiastują jakiś problem w rodzinie, tak? No bo oczywiście dzieci, tak jak my dorośli, żyją w tym samym świecie i przeżywają te same problemy czasami, które nas doświadczają. Tylko że inaczej na te problemy patrzą. Opowiadają z rozbawieniem, że babcia rzuciła w dziadka sałatką z cykorią i oczywiście to ma swój aspekt anegdotyczny, ale z drugiej strony jak zaczniemy grzebać w tej opowieści i zastanawiamy się, co się wydarzyło w tej rodzinie, że babcia z taką złością zareagowała na dziadka. Może nic, może po prostu był to błahy jakiś wybuch niepotrzebnej złości, a może rodzaj niezbyt dobrego żartu, ale może za tym kryje się coś poważniejszego. My, autorzy książek dla dzieci, jesteśmy chyba wyczuleni na takie historie, które nam właśnie przekazują dzieci. I to dzieci są tymi osobami, które najbardziej inspirują. I właśnie chyba dzięki temu, że wszystkie książki, które napisałem do tej pory, wyrastały rzeczywiście z opowieści dzieci, one wciąż wydają się dzieciom i czytelnikom dorosłym historiami z życia także ich wziętymi, albo historiami, które mogłyby się w ich życiu przydarzyć.
Dzisiaj obserwowałam pana, jak podpisywał pan książkę dzieciakom i jak zadawał pan wnikliwe pytania. Bardzo ujęło mnie pytanie, jak przezywasz swojego brata albo jak on cię <laughs> przezywa. I pomyślałam, że to jest taki trochę materiał na książkę, na pomysł. Czy właśnie w ten sposób też pan zbiera te pomysły?
Tak, ponieważ rozmowa z dziećmi podczas tego uciążliwego, podejrzewam, dla moich młodych czytelników oczekiwania na podpis, na dedykację w książce, rozmowa to jest też formą dla nich trochę zadośćuczynienia za to, że tak długo stali, że musieli przepychać się często w tłumie, że musieli marznąć, tak jak dzisiaj, gdy powiał wiatr zimniej. Więc możemy przynajmniej chwilkę porozmawiać i widzę, że to przynajmniej dla części z moich czytelników młodych jest bardzo ważne. Ale dla mnie z kolei jest to też pożyteczne, poza tym, że przyjemne, to i pożyteczne, ponieważ dzieci częstokroć także opowiadają różne historie. Po takim moim pytaniu, kiedy oni się ośmielają do tego, żeby się uzewnętrznić. Często w nich się pojawia potrzeba zwierzenia się autorowi. Jest jakiś, i to jest magiczny moment, takiej interakcji między autorem a czytelnikiem. Czytelnicy po prostu nam, autorom, swoim ulubionym autorom, zawierzają. Ja też jako czytelnik, bo jestem przecież przede wszystkim nie pisarzem, tylko przede wszystkim jestem czytelnikiem. Ja też swoim ukochanym pisarzom po prostu jakoś wierzę i ufam. I wierzę, że to są bliscy mi ludzie, którzy być może swoją mądrością mogliby oświecić parę faktów w moim życiu, na które niewłaściwie patrzyłem. Pewnie moi czytelnicy najmłodsi nie wyraziliby tego w ten sposób, jak ja teraz, ale zapewne też oczekują ode mnie, że czasami powiem słowa, które uspokoją ich, albo przynajmniej pocieszą, że nie są jedynymi na świecie, którzy przeżywają konflikty, na przykład z bratem wybuchające non-stop o, nie wiem, o zabawkę ukochaną.
To zapytam o te konflikty, bo na zajęciach plastycznych w pracowni towarzyszy nam książka Wielka Księga Uczuć i często ją czytamy. I tak jak pan mówił o tej magicznej chwili ciszy, rzeczywiście ta książka ucisza wszelkie jakieś burze, to z czym dzieciaki przychodzą, z jakimiś niepokojami i zaczyna się taka cudowna cisza i ich praca nad właśnie emocjami. Mam takie wrażenie, że pisze pan dużo o trudnych emocjach.
Wielka Księga Uczuć to tak naprawdę 4 książki. Na Wielką Księgę Uczuć złożyły się książki wydane wcześniej, takie jak Tylko bez całowania, Kocha, lubi, szanuje, Horror, czyli skąd się biorą dzieci, to jest pewny tytuł akurat tej książki, oraz Drużyna Pani Miłki, to już jest książka raczej o wartościach. Ja w książkach Tylko bez całowania oraz Kocha, lubi, szanuje postarałem się opisać tych kilkanaście podstawowych emocji i uczuć. Nie tylko tych, które wydaje się, że nie sprawiają nam żadnego problemu, jak na przykład radość, przecież cudowna emocja, której chcielibyśmy doświadczać non-stop. Ale oczywiście, skoro jest radość, to musi być też na przykład smutek, tak? Albo poczucie krzywdy, czy poczucie winy. Postanowiłem się rzeczywiście jakoś tak zewrzeć literacko ze wszystkimi emocjami, wcześniej jednak uzbroiwszy się w wiedzę i inteligencję, mądrość psychologów zajmujących się dziećmi w wieku przedszkolnym. Po prostu zanim napisałem książkę o emocjach i uczuciach dla małych dzieci, bardzo, bardzo długo studiowałem i rozmawiałem z psychologami zajmującymi się emocjami tak małych dzieci, z psychologami tego wczesnego bardzo etapu rozwoju. I miałem też to szczęście, że trafiłem, to było już lat temu 16, na bardzo ambitną, młodą nauczycielkę takiego wychowania przedszkolnego, która postanowiła w swoim przedszkolu w Warszawie prowadzić takie pogadanki dla dzieci o emocjach, angażując do tego jeszcze aktorów z teatru Lalka w Warszawie. Jeden z nich przychodził z takim teatralnym pajacykiem. I właściwie, prawdę mówiąc, w pewnym momencie zacząłem po prostu opisywać to, co zobaczyłem podczas tych zajęć. Dwie pierwsze powieści z książki Kobiece Całowanie to jest, prawdę mówiąc, prawie jeden do jednego zapis tego, co wydarzyło się podczas takich zajęć prowadzonych przez prawdziwą panią Miłkę. A cała reszta już była rzeczywiście grą mojej wyobraźni, ale grą pokierowaną przez to, co ujrzałem, będąc uczestnikiem, obserwatorem tych spotkań.
Dzieci chętnie opowiadają o emocjach, ale dlaczego warto z nimi o emocjach i uczuciach gadać? Łatwiej sobie radzić ze smutkiem albo z poczuciem krzywdy, gdy umiemy to dziwne uczucie, które nas dręczy, nazwać. Gdy już umiemy coś nazwać, to po pierwsze to uczucie, emocja, to coś przestaje być czymś tajemniczym, a przez to większym w naszej wyobraźni niż jest naprawdę. Gdy już umiemy coś nazwać, to jest to początek oswajania jakiegoś zjawiska. No i gdy już umiemy nazwać, to możemy chociażby w wyszukiwarce internetowej wpisać tęże nazwę z prośbą o podpowiedź, jak sobie z daną emocją poradzić.
Okej. To odpowiedział pan na moje ostatnie pytanie, bo jak powiedziałam dzieciakom z pracowni, że będę z panem rozmawiać, z autorem książek, to najpierw były zdziwione, że ojej, to autor książki lektury żyje. To było dla nich <laughs> bardzo dziwne.
Tak, to jest nieustanne zdziwienie dzieci, że autor lektur szkolnych żyje. Ja miałem tylko takiego jednego autora lektur szkolnych, który żył, gdy chodziłem do szkoły podstawowej. To był mój ukochany autor, Edmund Niziurski, którego poczucie humoru bardzo sobie ceniłem jako smarkacz i prawdę mówiąc dzisiaj, jako od kilku dni 50-latek, nadal bardzo go sobie cenię. Ale widzę zdziwienie, że autor żyje, widzę nieustannie w oczach moich czytelników, tak, i właśnie wiem, że to jest wręcz niestosowne, że autor lektur szkolnych żyje.
Do dziś.
A choć ta wada kiedyś minie.
No wiadomo, u wszystkich. A drugie pytanie to, czy właśnie pani Miłka, czy ona żyje?
Tak, pani Miłka istnieje. Ja troszkę odszedłem od prawdziwej postaci, zachowując kilka ich takich bardzo charakterystycznych cech, ale te cechy miały służyć tylko wyłącznie temu, żeby dzieci zapamiętały postać, ponieważ książka jest skierowana do bardzo małych osób, a w książce występuje dużo postaci, tak? Bo jest pani Miłka, jest pani dyrektor przedszkola z postaci dorosłych, jest pan Kuba, który jest narzeczony pani Miłki, gdzieś tam pojawia się pan dozorca, 4 postaci dorosłe, plus gdzieś tam w tle rodzice oczywiście każdego dziecka, no i 5 postaci, 5 przedszkolaków wymienionych z imienia oraz gdzieś tam w tle także pozostała część przedszkola.
Tak.
Przez to, że jest tak dużo bohaterów, to każdego z tych bohaterów musiałem opatrzyć jakimiś charakterystycznymi cechami. I na przykład pani Miłka, to się sprawdza w przypadku opowiadania dla małych dzieci, pani Miłka ma taki zwyczaj poprawiania grzywki, tak? Tak, tak, że jest, i o tym dzieci ciągle mówią.
Grzywkę, tak, ona taką.
Zresztą pamiętam mego syna, który też opowiadając swojej pani w przedszkole, że opowiadał tak o jakichś tam jej zachowaniach, na przykład, że ciągle sobie poprawia pasek. Więc tutaj pani Miłka sobie poprawiała grzywkę, więc troszkę od pani Miłki tej prawdziwej odszedłem, zachowując jej takie cechy, które no, można by uznać za karykaturalne, ale sympatycznie przedstawione.
Niemniej pani Miłka doskonale siebie w książce rozpoznaje.
Tak? O, wspaniale. Powiedział pan, że książka powstała 16 lat temu.
Tak, to już jest stara książka.
I mam takie pytanie,
Czego rodzice mogliby robić więcej w kontekście emocji? Skoro książka powstała 16 lat temu, rodzice mieli już sporo czasu, żeby się z nią zapoznać. Jak więc przejść od dobrej lektury do praktyki? Dziś półki uginają się pod pozycjami o uczuciach, a ja nie mam takiego wrażenia, że dzieciaki wiedzą więcej o swoich emocjach. Do czego zachęciłby pan rodziców po przeczytaniu pana książki?
Po pierwsze, no też nie ma co się czarować, to, że ktoś przeczyta książkę na dobro o emocjach, nie oznacza, że nie będzie miał z emocjami kłopotów. Wiemy to my wszyscy dorośli, którzy czasami muszą się udać na rozmowę z psychoterapeutą, a nie tylko z przyjacielem. Emocje po prostu inaczej na nas wpływają przez całe nasze życie. Mam tę satysfakcję, że udało mi się zapoczątkować w Polsce taką potrzebę wydawców wydawania książek o emocjach dla małych dzieci i to jest fantastyczne, ponieważ te książki są, mam wrażenie, wykorzystywane przez mądrych rodziców, którzy szukają pomocy w procesie wychowawczym, także w bibliotekach. W ogóle mam wrażenie, wie pani, że większość problemów ludzkości została opisana i na większość naszych dręczących problemów można znaleźć odpowiedź w najbliższej bibliotece publicznej, tylko że kurczę, niestety nie wszyscy mają do niej legitymację, kartę biblioteczną. Gdyby wszyscy mieli kartę biblioteczną biblioteki, gdyby z niej korzystali, to być może mielibyśmy mniej problemów na tym łez-padole. I to już jest metoda pracy z emocjami. Czytanie książki dziecku, głośne czytanie książki dziecku, zwłaszcza tej książki akurat o emocjach, o której mówimy, o mojej książce, gdzie są po każdym z opowiadań literackich, są także porady kierowane i do dzieci, do rodziców, w jaki sposób z dziećmi o emocjach rozmawiać. To jest już jakiś proces rzeczywiście oswajania emocji. W ogóle czytanie, wydaje mi się, absolutnie ma taką psychoterapeutyczną moc. Nie jestem fanem bajek terapeutycznych. Często mnie wydawcy proszą o napisanie bajki terapeutycznej. Ja zawsze grzecznie odmawiam, ponieważ uważam, że terapeutyczną moc ma każda dobra literatura. I wierzę w to, że i wiem to, bo spotykam się przecież także z reakcjami moich czytelników, między innymi na książki, które są wydawane pod tą ogólną nazwą Wielka Księga Uczuć, że one także spełniają swoją terapeutyczną moc, jeżeli rodzicom się zechce zebrać na odwagę i aby poczytać z dzieckiem książkę, a potem o tej książce z dzieckiem porozmawiać. To takie proste.
czyli po prostu czytanie i rozmowa.
Tak. Mój syn, który, lat 26, który dzisiaj chciał ze mną przyjechać, dlatego chciał ze mną przyjechać, że ja nie zmarnowałem żadnej okazji, aby gadać z nim, gdy był małym dzieckiem.
To pan poleca.
I on dlatego cały czas lubi ze mną rozmawiać i lubi ze mną przebywać.
Okej.
I oczywiście te nasze rozmowy są zupełnie inne niż były kiedyś, ale też nie, no nigdy nie miał pretensji o to, że ja nie poświęciłem mu czasu. Poświęciłem, co za sformułowanie. W ogóle słowo poświęcenie i rodzicielstwo bardzo mi się kłóci.
Za często my, jako rodzice, mówimy, że coś poświęcamy naszym dzieciom. Nie, my po prostu żyjemy z naszymi dziećmi. Nigdy nie było sytuacji, w której zwyciężyłby we mnie mecz piłki nożnej, chęć oglądania go, czy potrzeba pójścia z kumplem na piwo kosztem rozmowy z moim dzieckiem. To było jednak najważniejsze. A potem okazywało się, że mam też czas na to, żeby pójść na piwo z kolegą i obejrzeć mecz. Ale dzięki temu, że z moim synem zawsze gadałem od jego naprawdę maleńkości, on dzisiaj chciał przyjechać ze mną tutaj do Mińska Mazowieckiego, chciał być świadkiem mego szczęścia, co dużo gadać, i widzę, że się tym bardzo cieszy.
Wspaniale. To tą radością zakończymy naszą rozmowę. Bardzo panu dziękuję za tą dzisiejszą rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Na koniec zapraszam Was do Miejskiej Biblioteki Publicznej w Mińsku Mazowieckim przy ulicy Piłsudskiego 1. Przyjdźcie i zobaczcie wmurowaną tablicę na chodniku z gwiazdą pana Kasdepke. Ona jest zaraz przy wejściu do biblioteki. Tegoroczna uroczystość była już 8. z rzędu, więc odwiedzając bibliotekę możecie zobaczyć gwiazdy z poprzednich lat, na przykład Wiesława Myśliwskiego czy Mariusza Szczygła. Niezwykle cieszę się, że w tym roku tej uroczystości towarzyszyła wystawa prac dzieciaków z pracowni. Prace plastyczne inspirowane były oczywiście twórczością Grzegorza Kasdepke i te prace stworzyły taką żywą, pełną emocji dekorację tego wydarzenia. Dla mnie osobiście ta sobota, ten dzień, kiedy Grzegorz Kasdepke odwiedził nasze miasto i odsłonił swoją gwiazdę, była to sobota szczególna. Było to takie święto sztuki. Bardzo cieszyłam się, że mogłam się spotkać z wami, kochani rodzice, że przyszliście na to wydarzenie tak licznie. To taki czas pełen życzliwych gestów. I uśmiecham się cały czas na wspomnienie tego dnia. Jestem ogromnie wdzięczna, że pracownia mogła być częścią tego wydarzenia. A zatem do zobaczenia w Mińsku, być może właśnie w naszej bibliotece i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu z pracowni do góry nogami.